Cześć, jestem Kamil, witam na kanale Gorilla Project Car. W dzisiejszym odcinku spawam zewnętrzne poszycia tylnych ćwiartki, ćwiarę, nie wiem. Oto. W poprzednim garbusowym odcinku pospawałem ten sam element, tylko od środka. Wszyscy wiemy, że samochód nie składa się z jednego kawałka blachy, tylko z dwóch. Zewnętrzny zostawiłem sobie na później, na deser, a wewnętrzny pospawałem w poprzednim odcinku. Zachęcam do obejrzenia, jeśli jeszcze nie widzieliście. I teraz kto zgadnie, jaki będzie problem z zrobieniem tej części? Dajcie znać w komentarzu. Dam wam chwilę i opowiem w międzyczasie, a wy teraz piszcie albo zapauzujcie i piszcie. Ten element jest cały pokryty szpachlą, mało tego, jak się zerwie tą szpachlę, to pod spodem nie ma zdrowej blachy, tylko jest, jak widzicie, bardzo przerdzewiała, stara blacha. Nie ma do czego spawać za bardzo. Element był już naprawiany w bardzo dziwny sposób, bo była przyklejona blacha od tyłu i po prostu wszystko było zaszpachlowane. Zresztą jak już to wytnę, to będziemy mogli sobie to dokładnie obejrzeć i popatrzeć, jak bardzo dobrej jakości naprawa była kiedyś robiona. Teraz jak mam nadzieję, że ja sobie pogadałem, a wy już daliście znać w komentarzu, jaki będzie problem, to wam o nim powiem. To nie jest reparaturka od tego samochodu. <laughs> To jest reparaturka od wersji meksykańskiej, typowego typu Meksa. Pierwszym problemem, na jaki zwrócę wam uwagę, jest ta krawędź tutaj. Jak widzicie, mamy tutaj zaokrąglenie lekkie, przetłoczenie w tym miejscu i później garb. Garbus. <laughs> W reparaturce jest dokładnie to samo, natomiast na trochę innych wysokościach. Jak widzicie, przyłożyłem tutaj to samo zagięcie i ten nasz garb tutaj jest mniejszy dosłownie o połowę od tego z wersji meksykańskiej. W związku z czym reparaturkę będę musiał rozciąć, myślę, że z centymetr nad tą krawędzią, ponieważ tutaj jest prosta, po zagięciu jest kawałek, który idzie prosto do góry, to samo jest w oryginalnym elemencie samochodu. Rozciąć to tutaj i przyspawać. Kolejnym problemem, jaki może się wydarzyć, ale tego akurat nie jestem pewien jeszcze, bo muszę to dokładnie pomierzyć, jest to przetłoczenie tutaj. A ostatnim problemem jest to, że Przydałoby nam się jeszcze kawałek <laughs> reperaturki, ze względu na to, że dalej niż ona sięga, również mamy problem. Widzicie to spuchnięcie tutaj? Patrzcie. Kto myślał, że ten lekki purchel, lekkie spuchnięcie farby, lakieru skończy się dziurą? Niech da znać w komentarzu. W ogóle to taka mała dygresja, ale bardzo często jak ktoś zawozi samochód do blacharza i mówi: o, proszę porobić zaprawki, bo mam pęcherzyki porobione, jakieś tam lekko puchnie lakier czy coś takiego. Pod spodem już jest dziura, metal może rdzewieć też od zewnątrz, więc to nie jest tak, że ten mały purchelek robi się nam od strony, którą widzimy, tylko może iść od drugiej strony i to już jest dziura, także trochę wyrozumiałości dla blacharzy, ale jeśli o mnie chodzi, to tu mi naprawdę sporo brakuje tego elementu i jeszcze nie wiem, jak sobie z tym poradzę. <laughs> Sposób, w jaki się za to zabiorę, jest chyba w miarę oczywisty, czyli będę wycinać po kawałku, aż będę w stanie dokładnie spasować z lekką zakładką tą reparaturkę, tak żeby ją bardzo dokładnie móc obrysować od tej blachy, żeby nie wyciąć za dużo. To mógłby być problem, jakbym wyciął za dużo i później musiał dorabiać elementy. Nie po to kupiliśmy tutaj całą reparaturkę, żeby teraz ją po prostu pociąć, popsuć i mieć tutaj kilo szpachli. Chodzi o to, żeby jak najmniej szpachlować, jak najmniej spawać i zrobić to wszystko z głową. Zobaczymy, czy mi się uda. <laughs> Oceniajcie w komentarzu, zanim zacznę robotę. Później możecie sami sobie odpisać w komentarzu: zawiodłem się, albo nie jest źle. Dobra. Zachęcam do komentowania, ponieważ to bardzo pomaga rozwinąć kanał, na czym by mi bardzo zależało. Was to nic nie kosztuje, dla mnie to jest ogromna pomoc, więc lajki, komentarze i subskrypcje zachęcam i biorę się za robotę. Najpierw potnę to, czego już nie potrzebujemy. Wytnę to stąd, żeby już nie straszyło. Chociaż ciekawe, czy dziura będzie straszniejsza niż to, co jest tu.
Pierwsza rzecz, jaką wam powiem, to kontra to wagowo. Tu jest więcej blachy jeszcze niż tutaj. No bo jeszcze muszę trochę powycinać. To jest dużo lżejsze. To jest serio jakieś kilo różnicy. A nowym. Tu mamy 2,5 kilo. No dobra, po prostu jeden trzymałem lewą ręką, również 3 kilo, ale skoro ten element jest większy i waży mniej, tyle samo niż tamten, jeszcze coś muszę powycinać, to znaczy, że odchudzamy garbusa i robimy z niego wyścigówkę i będzie szybszy, a tak serio, to znaczy, że tu jest na serio dużo szpachli. Ale tutaj też teraz, w ramach ciekawostki, mogę wam pokazać właśnie poprzednią naprawę blacharską. Proszę bardzo, tak jak obiecałem. To jest blacha wstawiona, jakoś przyspawana. Widać tutaj ślady po rozgrzaniu blachy. Nie było to zabezpieczone w ogóle od wewnątrz, co jest dosyć ciekawe, ponieważ to jest banalnie proste w tym samochodzie. Wystarczy zdjąć boczek i prysnąć głupim sprayem czy cokolwiek. Tutaj nikt nic nie zrobił. Oczywiście spray nie byłby jakimś super rozwiązaniem, natomiast byłby lepszy niż brak rozwiązania. I jeszcze jedna ciekawa rzecz. Jeżeli zwrócicie uwagę tutaj na spray, jakiś tam na zapylenie tego elementu, to znaczy, że samochód był malowany na czerwono po tej naprawie blacharskiej. Hit. Pospawane to, o, w tej chwili lepiej widać. Tu też jest spaw. Także tutaj było coś robione i to grubo, natomiast byle jak. I tu nie chodzi o to, że nie wiem, super naprawy ja robię czy coś. To nie było niczym zabezpieczone od wewnątrz, więc to była naprawa na chwilę. Nie miała prawa przetrwać.
Tutaj teraz widzicie, mega różnica jest, prawda? Znaczy to jeszcze jest trochę krzywo, ponieważ tutaj mi odstaje, ale zaraz będę docinać ten fragment, więc całość się naprostuje. Na dole też trzeba jeszcze trochę popoprawiać, ale mimo wszystko tu widać, jak ogromna jest i będzie różnica między tymi garbami na reperaturce i na oryginale. No cóż, niektóre rzeczy się w garbusach zmieniały i choć na pierwszy rzut oka każdy wygląda tak samo, no chyba że jesteście wielkimi fanami garbusów, to oczywiście, że zobaczycie najmniejsze różnice i powiecie, o, ta listwa nie powinna być w tym roczniku i coś takiego. Natomiast dla przeciętnego człowieka, jeżeli spojrzy się na takiego garbusa, to na pierwszy rzut oka każdy jest taki sam. Ale jednak się różnią. Także pracujemy dalej, klepiemy trochę tą reperaturkę, niektóre rzeczy trzeba trochę bardziej wygiąć, niektóre trochę naprostować, podocinać, poodcinać i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Dobra, teoretycznie mam spasowane poszycie do samochodu, ale nie mogę go po prostu przyspawać. Po pierwsze, tutaj wszystko trzeba oczyścić i pomalować, zabezpieczyć to tak, żeby nie gniło. <clears throat> A tutaj oczywiście trzeba troszeczkę poprawić, bo w jednym miejscu pękł metal przy zrywaniu starej części. To wszystko będzie trzeba wyszlifować i pomalować miedzią. Natomiast od tego rantu już w tą stronę wszystko będzie pomalowane podkładem antykorozyjnym. Natomiast i tak nie mogę wszystkiego robić, ponieważ tutaj mam schowany taki elemencik, który jest dziurawy i jego będzie trzeba odtworzyć. Problem jest taki, że tego kawałka dokupić się za bardzo nie da, więc to już będzie musiało być klepane. Tutaj, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, ten fragment również jest do wymiany i również nie mam reparaturki, więc również będę musiał to wyklepać. Pomyślałem sobie, że zrobię tak, że ładnie spasuję element, to poszycie, czyli podocinam wszystko, co potrzebuję, tak żebym miał to już gotowe. W tej chwili tylko przyłożyć, lekko podoginać, ponacinać, nie, podoginać, pomłotkować i przyspawać. Natomiast zanim to zrobię, to wytnę również ten kawałek po to, żeby do naprawy tego, czyli wewnętrznej części, mieć jak najmniej materiału tutaj. Dzięki temu mogę sobie pospawać od tej strony, oszlifować, zabezpieczyć bardzo dobrze, bo jeżeli tutaj to zamknę, to nie będę już w stanie zabezpieczyć nic. A tak to mogę pozabezpieczać porządnie i dopiero to wszystko zamykać. Także jeszcze dużo cięcia. I <laughs> to nie jest koniec oczywiście tej naprawy tutaj, bo praktycznie tu i tam dalej wszystko jest do wymiany. Ten fragment, czyli mocowanie karoserii do podłogi, do podłogi, również jest do wymiany. Tutaj akurat mam element, więc tym się nie przejmuję aż tak, ale dużo, dużo miejsc trzeba odtworzyć. Zobaczcie tutaj. Tu. O. A, nie widać. Zobaczcie teraz. Świeci, tak? O, widać dziury. To nie są otwory technologiczne. Tych dziur tam nie powinno być. Od drugiej strony, jak spojrzymy, to widać, że tu wszystko jest przeżarte po prostu. Ten element muszę dorobić. Nie, przepraszam, ten element muszę dorobić. Zobaczymy, jak to wygląda. Tam z tyłu trzeba dorobić, bo tu mamy znowu dziury. Cały ten rant po całości praktycznie Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Aż dotąd, tu jest nowy. Trzeba dorobić, bo może od środka to wygląda nie najgorzej, ale od tej strony jak się spojrzy, to już jest rdza i to nie jest taki nalot, który można by oczyścić, tylko to już się łamie. Jak się w to stuknie młotkiem, to nie reaguje jak metal, czyli nie jest plastyczne, jest kruche. Więc cały rant jest do wycięcia i wspawania nowy. Element, który Wam pokazałem przed chwilą, że jest wstawiony, tak wyglądał od środka, czyli mamy tutaj tylko i wyłącznie dwie małe dziurki, właściwie tutaj trzecią, tak jak widać, zasłaniam palcem, odsłaniam. Czyli teoretycznie powinno wystarczyć złapać, zrobić tutaj spaw, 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 zakryte, ale z tej strony już widać, że to trochę gorzej wygląda. Materiału ubyło dosyć sporo i no to by się wszystko przetopiło, zrobiłyby się dziury i spawanie tego dużo czasu by zajęło. Przede wszystkim nie miałoby sensu, ponieważ to zaraz by nowe dziury się robiły w innych miejscach.
Wybaczcie, że nagrywanie spawania nie wyszło za dobrze. <laughs> Nie zawsze nagrywam, nie zawsze zwrócę uwagę. Czasami tak pochłonie mnie praca, że kompletnie zapominam o tym, żeby sprawdzić, czy w aparacie jest dalej pamięć, czy dalej jest bateria. I takie są efekty. W tej chwili to będzie koniec nagrywania tej części. Widzicie, jak to wyszło. Zaraz Wam pokażę zbliżenia. Zajmę się drugą stroną. Oczywiście to nie oznacza, że to koniec pracy po tej stronie. Po prostu to jest koniec tego, co Wam pokażę. Z takich większych elementów ta strona jest gotowa. Tutaj jeszcze jest dużo małych detali do poprawienia. Natomiast musicie mi wybaczyć, niestety terminy gonią i to będzie koniec odcinka. Chciałem zrobić odcinek z obu stron, natomiast no niestety muszę też się liczyć z tym, że to po prostu trzeba dowieść projekt. To jest cudzy projekt, nie może sobie wisieć tak jak mój przez 4 lata. I na tym skończę. Dajcie znać, czy wolicie oglądać dużo krótszych odcinków z mniejszych postępów, czy wolicie jeden duży. Oczywiście na koniec będzie odcinek z całej pracy, ze wszystkiego, co tutaj zrobiłem, tak żebyście mogli to obejrzeć w całości. No ale to dopiero jak skończę ten projekt, więc dowiecie się o tym, kiedy tamten odcinek, dopiero jak zobaczycie, że to już jedzie do malowania. I tyle. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby komentować pod poprzednim odcinkiem o Garbusie. Było strasznie dużo komentarzy, bardzo pozytywnych. Jestem mega wdzięczny, bardzo Wam dziękuję za takie wsparcie. I naprawdę jest mi bardzo miło, kiedy mogę coś takiego przeczytać i Wam odpisać. Takie komentarze nie dość, że pomagają mi zachować motywację do pracy i kręcenia, co jest dodatkową dużą ilością pracy, to jeszcze pomagają rozwinąć kanał, ponieważ jest to bardzo pomocne, względem tam chodzi o algorytmy i takie nudne rzeczy.
Także to bardzo dużo dla mnie znaczy i bardzo Wam dziękuję. I nie proszę Was o nic więcej, tylko o zasubskrybowanie, zalajkowanie i skomentowanie. Dla Was to jest darmowe, dla mnie to jest ogromna pomoc. Zobaczcie, nawet kot przyszedł. Pyk. Mimi. Może wygląda niewinnie, ale to jest kotka, która codziennie złowi kilka myszy, więc jest super mieć taką kotkę <laughs> mieszkając na wsi. Także jeszcze raz dziękuję i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, hej!